Hej! Dzisiaj pokażę Ci sypialnię dla gości. Ten pokój praktycznie jest skończony. Oczywiście trzeba tutaj zrobić podłogę. Trzeba po prostu ją wyszlifować i pomalować na nowo, dlatego że w niektórych miejscach nie wygląda za ładnie. Także dzisiaj oprowadzę Cię po tej niewielkiej sypialni i chciałam też przeprosić, że nie dodałam ostatnio żadnego typowego filmu ASMR, a to dlatego, że po prostu trochę rzeczy mam na głowie i kiedy już mogłabym nagrać, to po prostu nie mam siły się za to wziąć. Natomiast postaram się, aby taki film wpadł niebawem. Na pewno do niedzieli. Dobrze. I tylko zaznaczę, że mam kilka nowych buteleczek, flakonów perfum, wód perfumowanych. I tam znajduje się jeden zapach, który jest moim faworytem, a właściwie dwa zapachy tak naprzemiennie. Także film będzie na pewno dotyczył zapachów. Dobrze. Tutaj na łóżku leżą rzeczy, które dzisiaj odebrałam sobie z paczkomatu i zaraz Ci je pokażę, Wam je pokażę. Będę się może mylić, bo czasami chcę mówić po prostu osobiście tak do Ciebie, a czasami wolę po prostu mówić do Was wszystkich. Także przepraszam za wszelkie pomyłki. Dobrze. Troszkę pokój doświetlam sobie lampą i tak to nie wychodzi, bo słoneczko jest z innej strony i nie oświeca mi tego pokoju. Dobrze, już nie gadam. Tutaj jest taka półeczka. Może powiększę. O, tutaj jest półeczka. Drzwi, które będą oczywiście pomalowane. Jeszcze nie wiem w jakim kolorze, ale na pewno w jakimś takim bardzo przyjemnym i delikatnym. Coś może a la mięta. Zobaczę. Ta półeczka Ma za zadanie tutaj te dwie dolne mają po prostu być puste, żeby gość mógł sobie położyć tutaj ubrania. A tutaj ta górna część jest ozdobna i na przykład mam taki fajny obrazek z roślinkami. Motyw bardziej jesienny, ale ja nie będę sobie tego zmieniała, bo mi się to podoba. Kupiłam w Pepco tę ramkę i przywiesiłam sobie suszone roślinki. Tutaj jest taki wazonik ze zbożami i z maluteńkimi maczkami. To jest owies, bardzo, bardzo lubię kształt tej rośliny. A tutaj takie małe maczki, których było sporo w tamtym roku w moim ogródku, więc one wysuszyły się same i postanowiłam je tutaj włożyć. Tutaj jest taki komplecik, który już kiedyś pokazywałam w filmie z zakupami i uważam, że bardzo ładnie wyglądają te rzeczy właśnie w tej sypialni. Kolejny wazon z suszkami, trochę zebranych przeze mnie, troszkę kupionych wtedy, z tego co pamiętam. I taki wazonik, nie pamiętam gdzie go kupiłam. Dobrze. A tutaj też jeden z moich ostatnich nabytków. To jest taki wazonik z kurką i kogucikiem. Tutaj jest kurka, a tutaj jest kogucik. Bardzo lubię motyw zwierzęcy w ozdobach domowych, a kury i koguty uwielbiam po prostu. <laughs> Z tyłu jest roślinka z Ikei. Tutaj zimą rośliny nie wytrzymują, więc muszę się ratować czymś innym. I na dolnej półeczce postanowiłam, że będą moje słoje z krzemieniami.
Uwielbiam je. Bardzo, bardzo, bardzo je lubię. Oczywiście te kamienie. I moje ostatnie nabytki. Moje ostatnie znaleziska. Ten znalazłam stosunkowo niedawno. Jest przepiękny. Tutaj ma w środku takie brązowe kolory. Jest świetny po prostu. Taki, taki wielki krzemień. Przepiękny. I tutaj to jest moc. Ogromny krzemień. Ogromniasty krzemień. Muszę go troszkę oczyścić, bo pod spodem ma z innych skał takie niezbyt ładne naleciałości. Taki olbrzymi krzemień. Wspaniały. Różne kolory tu są. Wspaniały krzemień. I ten, który znalazłam już dawno, dawno temu. Ten ma po prostu bardzo mało na sobie już tej takiej powierzchni, która nazywana jest korą. Również jest piękny. I tak to się właśnie prezentuje. I tutaj zawiesiłam sobie apaszkę. Uważam, że wygląda spoczko. <laughs> Dobrze. I tutaj jest taki kącik. Jest fotel. Bardzo podoba mi się ten model, ten kształt. Tak. Tutaj jest lampka. Jest taki stolik, na którym można sobie położyć okulary, książkę i taki dywaniczek po prostu dla ozdoby. Jeszcze się nie wyprostował porządnie. Łóżko.
Takie sosnowe, proste łóżko. Może jeszcze coś w tym rogu umieszczę. Prawdopodobnie jakiś wazon. Tak, jakiś wazon, może jakiś stoliczek. Zobaczę. Tutaj koszyczek ze zbożami, z maczkami ususzonymi, jako ozdoba. Tutaj jest taka półeczka, którą zrobiłam z jakiejś starej półki. Kupiłam sobie takie wsporniki. To jest taka stara półka z jakiegoś mebla z PRL-u. Tutaj wsporniki i powstała taka półeczka w takim obrazku. Tutaj są figurki z Ćmielowa. Chyba tak, nie mam okularów, to teraz nie sprawdzę, ale to jest Ćmielów, to są bardzo, bardzo stare figurki. Dostałam je od mojej teściowej. Tutaj ten ptaszek ma ukruszony ogonek, ale to nie szkodzi. Mnie osobiście takie rzeczy nie przeszkadzają. Tutaj oczywiście sztuczna roślinka, krokusiki, a tutaj trawki i z hortensji taki wysuszony kwiatek. Dobrze. I może teraz przejdę do tych rzeczy na łóżko, które kupiłam. Siądę sobie. I pierwszy to jest koteczek. Mam nadzieję, że jest ostrość, bo ja bez okularów niestety nie widzę za dobrze. A praktycznie widzę bardzo, bardzo źle. Dobrze. To jest kolejny mój koteczek. Nie pamiętam, ile za niego zapłaciłam, ale coś między chyba 8 a 10 zł. Nie wiem. Mam nadzieję, że ten film jest ostry, bo... Ojejkuś, no mam nadzieję, że jest ostry. Dobrze. Tutaj kolejna figurka. To jest figurka, którą jakiś czas temu znalazłam, ale zrobiłam sobie Po prostu w ulubionych ją sobie zatrzymałam i się zastanawiałam, czy ją kupić. I ostatecznie ją kupiłam. To jest starszy pan, który trzyma w ręku kurkę. Ma tutaj laskę i bardzo ma fajne szczegóły. Dlaczego mi nie łapiesz ostrości? Ma naprawdę fajne szczegóły, takie pomarszczone czółko. Tutaj te ubranka. Są takie załamania na ubraniach. Uważam, że jest świetna. Jest świetna. I chyba wyląduje tutaj, w sypialni. I tutaj prezent, który kupiłam mojej siostrze. Moja siostra zbiera klauny. Ten ma porcelanowe rączki, buźkę i tutaj buciki. Czy ty jesteś ostry, klaunie, kochany, wspaniały, jedyny? Czy ty jesteś ostry? Zobaczymy tak. I jeszcze ciebie, kotecku. Jak się rzadko kręci telefonem, to zapomina się o różnych rzeczach i później mogą wyjść jajeczka i różne inne cyrki. No śliczny jest. Z tyłu wygląda tak. Tu odstają jakieś niteczki, ale to trzeba powycinać. Jest w bardzo dobrym stanie. Oczywiście wszystkie te rzeczy są z drugiej ręki. No jest piękny. Śliczny. Śliczny. Moja siostra zbiera klauny. Ma już ich, nie wiem, ze 130 coś. W tym kilka ode mnie. No każdy ma fiksację na jakimś punkcie. Więc jak ja znajdę jakiegoś takiego naprawdę ładniutkiego i w cenie, która nie powala, to też jej kupuję. Dobrze. Czyli to są moje zakupy.
I tak wygląda. Tak wygląda sypialnia. A tu jeszcze jest parapet, na którym stoi sztuczny kwiatek. Z powodów, o jakich wcześniej mówiłam, ciężko jest tu utrzymać zimą rośliny, kiedy dom nie jest ogrzewany do końca, a mnie na przykład tutaj nie ma. Wszystko mi wymarzło. I to znalazłam na ogrodzeniu. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Coś wymyślę. Tutaj jest taki haczyk. Nie wiem, co to jest. Można z tego zrobić może jakiś wieszak. Ale na razie sobie niech będzie tutaj. Rzut w szerszym kadrze. Obiecałam sobie, że do końca tego roku wszystkie drzwi będą pomalowane w tym domu na różne bardzo takie przyjemne, przyjazne kolorki. Kupa roboty przede mną. Na razie pomalowałam drzwi wejściowe. Jak nagram kiedyś filmik z ogrodu, to pokażę też te drzwi. Bardzo ładnie wyglądają. Na taki kolor zielony, boho. Więc te wszystkie drzwi, a jest ich tu sporo, będę musiała pomalować. Chcę po prostu, żeby były w kolorze takim, jak ja bym chciała, więc dużo pracy przede mną. A w przyszłym roku będę malowała podłogi. Także one na pewno też zmienią kolor. Dobrze. I to wszystko, co chciałam Ci pokazać. Widzimy się niebawem. Mam nadzieję, że w niedzielę, że do niedzieli uda mi się nagrać ten film o zapachach. I mam nadzieję, że nie będzie to film na pocieszenie po niedzielnych wyborach, a po prostu taki dla relaksu. Dziękuję. Ściskam najmocniej, jak tylko potrafię i widzimy się za jakiś czas.